Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem bardzo podekscytowana, bo w końcu udało mi się zdobyć The Dark Mansion Tarot. Talię, która jest czasami w ogóle nie do zdobycia, ale udało się. I się bardzo, bardzo cieszę, że mogę ją sobie z Wami obejrzeć. Na internecie już oglądałam te karty, jak one wyglądają. Natomiast teraz po raz pierwszy z Wami sobie tutaj obejrzę, jak wyglądają w środku, jak... Ach, co tu dużo gadać. Otwieramy i patrzymy. Jestem jak dziecko w sklepie z cukierkami. Jak już się mogliście przekonać, lubię karty. Jedni zbierają znaczki, a ja chyba mogę powiedzieć, że zbieram karty Tarota. Pudełko bardzo fajne. Bardzo fajne pudełko. Takie o, więc też ciekawie, jak ono się otwiera. A, okej. Otwiera się w ten sposób. I mamy tutaj małe... Zaraz przeczytamy, co tam jest napisane. Że to jest The Dark Mansion Tarot, że to jest regularna edycja i że ludzie, którzy go stworzyli, a nie wiem, czy wiecie, stworzyli go Polacy. Pani Magdalena Kaczan jest tą artystką, która przygotowała wszystkie obrazy do tej talii, a produkcją i całą resztą zajął się pan Krzysztof Wasiuk. Także ta dwójka wydała tą wspaniałą talię. Zaraz zobaczymy, jak to jest. A, okej, czyli talia jest bez książeczki. Tak przynajmniej się wydaje. Zaraz zobaczymy. Tak wygląda, że tak wygląda w środku. Odłożymy sobie na chwilę pudełko. Tu mamy karty. One są złote. Ja chciałam taki rewers, bo to mi się bardzo podobało. Fajny jest, powiem Wam, ten złoty, bo ten złoty nie jest taki całkiem złoty, no znaczy całkiem złoty, nie jest taki bardzo błyszczący. To złoto jest bardziej, tak jak się nazywa, stare złoto i mam wrażenie, że nie będzie się sypać, ale to się okaże, jak będziemy używać. No dobra, czyli co? To jest tak zwana karta Można ją używać jako kartę niespodziankę, ale też po prostu taka karta zawsze jest. Ok, no to jedziemy z wielkimi arkanami, bo tak widzę, że są tutaj poukładane, więc uwaga, tak wygląda głupiec. Są bardzo ciekawe. W ogóle mi przypominają te karty filmy, takie postaci z filmów Tima Burtona. Tu mamy magika. Tak wygląda magik. Mamy miecz, mamy monetę. Szukam teraz jeszcze wody. Tu ma w ręku buławę, a woda być może tu, w tych tyglach. Więc tak wygląda magik. Tu mamy kapłankę. Fajne. Kapłankę. Tu mamy cesarzową. Cesarzowa w takim czepcu. No i tu kłosy piękne. Maki, chabry, rumianek. Bardzo fajna karta. Tu mamy cesarza. Cesarz ma, to jest Feniks, a tu ma barana. Też fajny cesarz. O, a tu mamy papieża. Tak wyglądają kochankowie. Wąż, no proszę. Tak wygląda rydwan. Aha, czyli tutaj siła jest też pokazana jako karta ósemka. Ja wolę ją jako jedenastkę. Tu mamy naszego hermita. No, fajny, fajny ten pustelnik. Tu mamy koło fortuny. Koło fortuny z wszystkimi elementami ziemi. Tu jest ogień, woda, powietrze, albo nie powietrze, woda. Jak w wesołym miasteczku. Na tak zwanym diabelskim młynie. O, tu mamy sprawiedliwość. Jako jedenastkę. A, tu mamy wisielca.
Wisielec nietypowo ma przekręconą głowę. Takie przynajmniej mam z tej strony wrażenie. Mam małego nietoperza. Tu mamy śmierć. O, taką trochę znudzoną śmierć. I umiarkowanie. Temperance. Piękna karta z liliami, z nanufarami. Z liliami wodnymi. O, tu mamy diabła. Tak naprawdę panią diablicę, która sobie popija wino. Albo i nie. Bo to czerwone w tym kieliszku wcale nie musi być winem. Tu mamy wieżę. Tak wygląda gwiazda. A tu mamy księżyc. Ciekawy ten księżyc, ciekawy. Tu słońce. Jest napisane podróż. Konik na biegunach, słoneczniki. Sąd ostateczny. No zwłaszcza ta scena tutaj z filmów Tima Burtona. Tu mamy świat. Też ciekawie. To tak wyglądały nasze duże arkana. Teraz przechodzimy do małych. Tu mamy asa buław. Bardzo wyraźny, ziemisty as. Jak tam karty? Karty w ogóle, słuchajcie, są tak bardzo fajne. Takie jakby trochę gumowe, bym powiedziała. Nie są śliskie, nie są też takie typowo matowe. Ciekawe, ciekawe, jak je się będzie tasować. Tu mamy dwie buławy. Tu mamy trzy buławy. Z kierunkami. Jak tam? Ok. Cztery buławy. Pięć buław.
Sześć buław. Ciekawa karta sześciu buław. Bo tu na tej czwórce jakby się miłość zaczynała, a tutaj jest zwieńczona. Ciekawa, ciekawa karta. A tu mamy 7 buław. 8. Wiadomości, akcja, tak, tu też. <clears throat> Przepraszam. Dziewiątka buław. To ma taką srogą minę. Czyżby musiał bronić tego przed wszystkimi? A tu dziesiątka buław. Przeciążenie. Tu mamy pazia buław, rycerza buław. Tu mamy królową buław. A tu król buław. Przechodzimy teraz do kielichów. A z kielichów dwójka kielichów, trójka kielichów, czwórka kielichów, piątka kielichów, szóstka kielichów, siódemka kielichów. <clears throat> Przepraszam. Ósemka kielichów, dziewiątka kielichów, dziesiątka kielichów, paź, rycerz, królowa, O. I król. A tu mamy miecze. Żywioł powietrza. As mieczy. Dwójka mieczy. Fajnie, fajnie przedstawiona ta karta. Bardzo ciekawie jest też przedstawiona ta karta. Trójka mieczy. Tu mamy czwórkę mieczy. Piątkę mieczy. Też ciekawie przedstawiona karta, tak. Szóstkę mieczy. Siódemkę mieczy. Też sprytnie przedstawiona karta, tak. Ósemka. Tutaj ona nie ma szarfy na oczach, ale jej własne włosy zakrywają. Nie widzi. Dziewiątka. Lęki, nasze lęki, koszmary, które czasami sami sobie fundujemy. A tu dziesiątka. O, ciekawa. Paź mieczy, rycerz mieczy, królowa mieczy. Prawdziwa królowa mieczy. Fajnie przedstawiona, bardzo fajnie. <clears throat> I król też. Tak. I tutaj mamy już ostatnie denary. As denarów, dwójka denarów, trójka denarów, czwórka denarów, piątka denarów, Szóstka denarów. Siódemka denarów. Ósemka denarów. Ciekawie jest pokazana tutaj ta ósemka. Dziewiątka. I dziesiątka. Też ciekawie pokazana. Dziesiątka. Tu mamy pazia. Mamy rycerza, królową i króla. Bardzo fajne. Nie wiem jak Wam, ale mi bardzo się podobają te karty. Niezmiernie się cieszę, że mogłam je kupić. Teraz spróbuję je potasować. Wiecie, one są jeszcze oczywiście nowe, ale zobaczymy, jak one idą, jak się układają w ręku. One są standardowej wielkości, bo jest jeszcze też większy rozmiar tych kart. Natomiast ja się zdecydowałam na te tradycyjne i powiem Wam, że super. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Tak. Super. Fajnie się tasują. Nie ma jakby większego problemu. Spróbuję je jeszcze potasować w ten sposób. Też sobie fajnie dają radę. Niezbyt dobrze wchodzą w siebie jedna w drugą, ale okej. Nie, no powiem Wam, super. No, potasujemy i zobaczymy, co tam cesarz nam wyszedł. Kochani, dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie o kartach. Ja zapraszam Was też bardzo serdecznie na prywatne czytania. Link macie pod spodem. Jeżeli jesteście zainteresowani, to piszcie na maila. Możecie też odwiedzić moją stronę na Facebooku i tam się ze mną skontaktować. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki. Pa!